Przed nami kolejny film z serii lampy od firmy Aputure. Tym razem padł na zestaw MT Pro, który zaskoczył mnie w mega pozytywny sposób, a przy okazji sprawił, że na poważnie zacząłem się zastanawiać nad takim zakupem, który świetnie by się sprawdził w moim mini studium. Jak zwykle zaczynamy od ceny, która, umówmy się, jest całkiem przyzwoita. Lampa przychodzi do nas w sztywnym materiałowym case'ie i tutaj jest bardzo duży plus dla producenta za stworzenie takiego setupu. W środku w etui znajdziecie również całą papierologię, ten temat możemy przemilczeć. Dochodzi nam również materiałowy grid i tutaj jest kolejny plus, ponieważ mamy z jednej strony sztywną konstrukcję, która przy okazji w bardzo fajny sposób się składa, a co za tym idzie, nie zajmuje zbyt wiele miejsca. Do tego dochodzi nam jeszcze kabel USB typu C, no i na koniec zostaje mini statyw, który, umówmy się, jest taki sobie, on jest plastikowy. Jeżeli ktoś ma zamiar tego używać albo ma zamiar pracować na takich rozwiązaniach, to wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej byłoby zainwestować w Manfrotto Pixie. Jak wiecie lub nie, w przypadku firmy Aputure są to pierwsze małe lampy LED w kształcie tuby, więc możemy tutaj mówić nawet o jakiejś nowości. Gabarytowo nie ma tragedii, jest to plus minus 400 gramów, przy czym warto dodać, że każda z tych lamp jest wyposażona w akumulator o pojemności 4200 mAh, co ma nam się przełożyć na 2 godziny pracy przy maksymalnych ustawieniach. Z rozwiązań, które możecie już kojarzyć, mamy tutaj wbudowane dwa magnesy, dzięki którym lampy będzie można przyczepić do różnych powierzchni. Do tego również dochodzą nam dwa otwory na gwint o rozmiarach 1/4. Jeżeli coś chodzi o zasilanie, no to wiadomo, odbywa się ono poprzez USB typu C. No i na koniec zostaje nam wbudowany wyświetlacz, przyciski oraz pokrętło i wszystkie te patenty w zasadzie możecie nawet kojarzyć z modelu ALLC. Sterowanie, jak to bywa w przypadku firmy Aputure, może odbywać się na dwa sposoby. Pierwszy, łatwiejszy, nieco szybszy, ale też nie dający wszystkich możliwości, to oczywiście używanie wbudowanego wyświetlacza, pokrętła oraz przycisków. Plus dla producenta za to, że ten wyświetlacz jest większy, mamy tutaj więcej informacji, aczkolwiek dla niektórych może być to nieco irytujące. Drugi sposób to oczywiście dedykowana aplikacja Sidus Link, którą możecie już kojarzyć z wcześniejszych filmów na tym kanale. Tutaj przyznaję, nie spodziewałem się zbyt wiele, a naprawdę na kilku etapach byłem zaskoczony w bardzo pozytywny sposób. W ogóle to, co ma wyróżniać tą lampę, to zakres temperatury barwowej, ponieważ w tym przypadku wynosi on od 2 do 10 tysięcy kelwinów. Kolejną nowością na pokładzie MT Pro jest 36 sekcji diod Smart Pixel. Najprościej mówiąc, działa to w taki sposób, że lampa w tym samym czasie jest w stanie świecić na przeróżne kolory. A co za tym idzie, od producenta dostajemy 7 zupełnie nowych efektów. Mamy tutaj załóżmy tęczę, czy powiedzmy przenikanie. Najłatwiej będzie to ustawić z poziomu dedykowanej aplikacji, do tego oczywiście dochodzą nam stare efekty, które również możecie kojarzyć już z wcześniejszych lamp typu paląca się świeczka, palący się kominek, wóz policyjny czy tego typu efekty. Do tego dochodzi nam również kontrola kolorów w dodatkowej przestrzeni. Do tej pory w przypadku firmy Aputure wiadomo, mieliśmy RGB, mieliśmy HSI i na tym w zasadzie się kończyło. Tutaj mamy coś zupełnie nowego. Jeżeli interesuje Was ten temat, odsyłam Was do wujka Google, polecam zaznajomić się z wykresem.
Jak go czytać, co przy jego pomocy można zrobić. W przypadku aplikacji wygląda to w naprawdę bardzo fajny i czytelny sposób i każdy powinien sobie z tym poradzić. Na sam koniec zostaje nam możliwość odtworzenia ponad 90% kolorów z przestrzeni barw. I tutaj mógłbym trochę poprzynudzać, aczkolwiek wydaje mi się, że więcej dowiecie się z artykułu na stronie Fotoformy. Podsumowując, firma Aputure stworzyła kolejny genialny produkt, który wydaje mi się naprawdę warto zainwestować. Wiadomo, ten dopisek Pro zobowiązuje, jednak w tym przypadku firma wywiązuje się z tego w 100%. I tak jak mówiłem wcześniej, nie spodziewałem się aż tylu możliwości po tak małej lampie i to na dodatek w tak niskiej cenie. Słuchajcie, na dzisiaj będzie to tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.